Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy przeprowadzali test, na który bardzo długo czekałem. Jak sami widzicie, za mną stoi samochód i będzie on dzisiaj głównym bohaterem tego odcinka. Samochód, silnik, paliwo. Te trzy składowe. Kiedy jedziemy na stację benzynowe, zauważcie, że mamy do wyboru różne paliwa. 95, 98 i 100 oktanowe. My dzisiaj sprawdzimy, czy tankując samochód na 95 będziemy mieli te same osiągi, jak zatankujemy setkę. Bo mówi się, że na setce ten samochód powinien po prostu odfrunąć i znaleźć się gdziekolwiek indziej.
Na pewno jest droższe.
Droższe, ale czy będzie lepsze i czy będzie to rzeczywiście opłacalne? Pojedziemy na hamownię, będziemy to sprawdzali w mieście, wszędzie, ale też jest dzisiaj partner tego odcinka, który przygotował dla Was coś specjalnego. Co? To zaraz sprawdzimy. Zaczynamy! Bum! Otwieramy, moi drodzy, by pomówić chwilę o silniku. Jep! Po polsku, po angielsku Jeep. O, i to jest właśnie... Taka mała karamba! 6,4 litra, czyli taka jest pojemność tego silnika. Dosyć dużo, ale też moc, którą generuje tenże silnik, nie jest mała, bo 468 koni mechanicznych. Jest to silnik wolnossący. Cóż to oznacza? To, że nie ma on żadnego kompresora, żadnej turbosprężarki, więc moc generowana jest tylko bezpośrednio z samego silnika, a nie z tych dodatkowych podzespołów, które w dzisiejszej dobie motoryzacji są tak bardzo popularne. Zobaczymy, czy na 95 będziemy mieli tyle samo oktanów, czy na setce. Teoretycznie na setce powinno być więcej, ale najpierw musimy to sprawdzić, a później wydać werdykt. Chodźcie teraz do środka, tam sobie porozmawiamy. Moi drodzy, to teraz równie ważna rzecz. Ten kanał nazywa się Sprawdzam Jak, ale dzisiaj będziemy mówili Sprawdzam z Rankomat, bo to jest partner dzisiejszego materiału. Jak sami wiecie, albo nie wiecie, to Wam powiem. Rankomat jest to porównywarka ubezpieczeń. W jednym miejscu macie tak naprawdę wszystkie ubezpieczalnie. Musicie tylko wypisać, co chcecie ubezpieczyć. Nieruchomość, ubezpieczenie turystyczne, czy chociażby samochód. Teraz właśnie wyświetla Wam się, jak ja ubezpieczałem ten samochód, w którym jestem. Ubezpieczenie tyle wynosi, ale wybrałem najkorzystniejszą ofertę.
Ale ty korzystasz z rankomatu.
Ja skorzystam zawsze. I właśnie to jest dobre, że jeżeli mi ufacie, to wiecie, że zawsze będę Wam polecał rzeczy, które są zgodne z tym, co mam w głowie i właśnie Rankomat jest tego idealnym przykładem. Co więcej, teraz musicie się dobrze wsłuchać w to, co mówię, bo czas jest bardzo ważny. Do 31 października tego roku, jeżeli Będziecie mieli polisę, która będzie wynosiła co najmniej 200 zł, dostaniecie NNW dla jednego dziecka za free. A jeżeli ubezpieczenie będzie wynosiło 400 zł, to wejdziecie w akcję Boomerang, która organizowana jest właśnie na Rankomacie i dostaniecie cashback. Cashback, czyli zwrot jakiejś kwoty. 50 do 300 maksymalnie. Więc naprawdę warto skorzystać. Nie musicie iść gdzie? Na Sienkiewicza, na Paderewskiego.
Czyli szybko.
Szybko, <laughs> szybko, dobrze, w jednym miejscu mamy tak naprawdę całość. Nie idziemy, tylko sprawdzamy. Sprawdzamy z Rankomat, gdzie mam najtaniej, gdzie mam najlepiej. Prościej się dosłownie nie da. Jedziemy teraz chwilę pojeździć, bo to jest też bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak samochód się zachowuje na tej 95-oktanowej, a później ta setka. Ja też się nie mogę jej doczekać. Dobra, to co? Jedźmy, bo hamownia jest umówiona na 12:30, a którą mamy?
11:05.
15. A 11, to dobrze. Dobra, jedziemy. No siadaj, bo mi kolacja stygnie.
Nie. Pa.
No ja ci zaraz stuknę. Kurde. Chodźcie, ekipa. Siadać i jedziemy. Zamykam. Hajo!
Powiedz mi, a ty kiedyś setkę tankowałeś?
Tak. Dwa razy w życiu. Dwa razy w życiu zatankowałem.
Miałeś jakieś odczucia inne?
No i miałem. I to właśnie miałem takie bardzo pozytywne. Pomimo to, ile to kosztuje, bo to jest chyba 1,5 złotego droższe paliwo, ale mam wrażenie, że samochód był o wiele bardziej zwinny. No i dodatkowo też mówi się o tym, że jeżeli tankujemy paliwo wyżej oktanowe, to spalanie jest mniejsze. Ale to dzisiaj akurat nie będziemy sprawdzali. Może kiedy indziej. Co ciekawe, 95 w innych krajach to jest paliwo bardzo dobrej jakości. To nie jest tak, że wiesz, 95 to jest jakaś lipa. No ale setka to jest V-Power Racing. I tylko jedna stacja benzynowa oferuje setkę. I też to zrobimy na jednej stacji benzynowej. Na tej zatankujemy 95, a później przyjedziemy i zatankujemy. Matko. 95 Fuel Safe. Dobra, tankujemy. Myślę, że 20 litrów nam powinno w zupełności na razie wystarczyć. Czekajcie, to jest na pewno to? Tak, dobra. No to patrzymy, 20 literków. 6,65. Tyle kosztuje. Fuel Safe 95. A wiecie, ile kosztuje setka? Boże, dobrze. 8,20. I proszę bardzo. 133 zł, 20 litrów, 6,65. No to co? Tankujemy, jeździmy i na hamownię, bo czas nas nagli. To bardzo ciekawe, naprawdę. No i też ta, moi drodzy, nie ma co ukrywać, hamownia dużo nam powie, bo to no, będzie wysokospecjalistyczny sprzęt, który określi parametry silnika.
Na jednej i na drugiej. A to, co teraz będziemy się bawili w samochodzie, to są już bardziej takie odczucia, a nie w 100%. No dobrze, moi drodzy, do hamowni zostało 12 minut, więc zbliżamy się i bardzo, bardzo dobrze. Cóż chciałbym jeszcze Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o osiągi tego samochodu, producent zapewnia, że pojazd powinien się rozpędzać od 0 do 100 km w 5 sekund. Mi udało się, co ciekawe, na paliwie 95-oktanowym, czyli dokładnie to, co jest teraz wlane do baku tego samochodu, w 4,6 sekundy, więc o 4 setne lepiej. I to było na 95. Chcecie na przykład zobaczyć, jak jest elastyczność. Teraz but całkowity i jest dobrze. Jest naprawdę bardzo elastyczny na tym paliwie, które obecnie mamy, czyli na 95. Na setce powinien być jeszcze bardziej sprawny, jeszcze bardziej podkręcony. Ja kiedy tankowałem tą setkę, no to rzeczywiście czułem, że ten pedał gazu, tak jak teraz nacisnę, to jest szybsza reakcja. Teraz jest bardzo szybka, ale wtedy była po prostu no momentalna.
Sprawdzimy to.
Sprawdzimy, nie? I to będzie mega ciekawe. Naprawdę. Ja jako fan motoryzacji to już w ogóle. Więc ten test idealnie wpadł. Dobrze, moi drodzy, to zaczynamy pomiar. Paliwo 95-oktanowe. Zaczynamy. Widzicie to z różnych perspektyw. Teraz mamy perspektywę boczną, tylną. Ja pierdyle. Boże święty! Jak głośno! Ale świetne w ogóle, że coś takiego jest, wiecie? Wrócił! Wrócił żywy! No dobra. Jak sami widzieliście, jak to wygląda, to teraz, moi drodzy, mamy wyniki. Pojedziemy sobie w ustronne miejsce i o nich podyskutujemy. Proszę bardzo, popatrzcie sobie dokładnie. Są to dwa wykresy, ponieważ dwa pomiary zostały zachowane. Pierwszy pomiar na czerwono, na trybie sport i drugi pomiar na trybie track. 4x4 i wyszło na trybie sport, że ten samochód ma koni mechanicznych 428,3, natomiast na trybie track 430,7. Docelowo powinien mieć 468 i nawet gdzieś tam mi mówiono, że może mieć nawet powyżej tych 468 koni mechanicznych, a jednak wychodzi, że tutaj jest 430,7 na paliwie 95 oktanowym. I na tym się dzisiaj skupiamy.
Pojutrze umówiliśmy się w okolicach południa, że będziemy sprawdzali to na setce. Musimy teraz wyjeździć 95 do rezerwy, zalać setkę, pojeździć znowu mniej więcej 50-100 km, znowu zalejemy setkę i udamy się na hamownię. Ale oczywiście będziemy to robili wspólnie. Ty, wczoraj kosztowało to paliwo, na które chciałem zwrócić uwagę, 8,20, a dzisiaj 7,75. A to był V-Power Diesel, więc sorry za wczoraj. A setka w ogóle nawet nie jest podana, ile kosztuje. V-Power Racing. Za tyle samo, czyli 20 litrów. I jutro zatankujemy znowu, a dzisiaj wiecie co. 150 zł i 80 groszy, czyli mamy 17 zł i 80 groszy więcej. Dobra, setka zatankowana. Dzisiaj nie jest czas na to, aby się w cudzysłowie podniecać tym, że mamy setkę w baku, bo będzie na to czas jutro. Jednakże 20 litrów pokazuje zasięg 153 km. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie. Jutro jest nasz dzień ostateczny, a dzisiaj po prostu musimy to wyjeździć znowu do rezerwy, żeby w obiegu, w samochodzie w ogóle nie było nic innego poza setką, którą jutro zatankujemy. No to jesteśmy! Znowu tutaj. <laughs> Tam było ile wtedy? 150. Trzeba zobaczyć, ale wyjdzie tyle samo. Co jest? Ja jestem mistrzem tankowania. I? <laughs> To jest niesamowite. I znowu będzie zasięg na 150 km. No dobrze, moi drodzy, 10-15 km mamy już za sobą na paliwie tylko 100-oktanowym. Jakie są wrażenia dla kierowcy? Mam wrażenie, że silnik jest bardziej elastyczny, bardziej dynamiczny i w ogóle tak jakoś szybciej reaguje na to, co od niego wymagam. Wymagam teraz, na przykład przy manewrze wyprzedzania maksymalnej mocy, od razu czuję, że idzie. I idzie jak burza. Przy paliwie 95-oktanowym oczywiście silnik jest żwawy tak samo, bo to jest ogólnie dosyć mocny motor, jednakże tutaj no jest lepiej, szybciej, przyjemniej. To są moje wrażenia. Zobaczymy, jakie będą tak naprawdę wyniki na hamowni, bo to ona jest dzisiaj naszym dokładnym odnośnikiem. Jedziemy na hamownię.
Będziesz tankował stówę?
No chyba właśnie będę. <laughs> Chyba właśnie będę, bo podoba mi się to. Podoba mi się to, bardzo mi się to podoba.
No ja jestem ciekaw, ile wyjdzie.
No bo zobacz, nawet jak podchodzimy, mamy 125 km na godzinę i to jest... Ach, teraz nie mogę. No dobra, jeszcze specjalnie obniżymy prędkość. No i teraz nawet wiesz...
No nie, no inaczej jedzie. Zaczynamy wielką próbę i zobaczymy, czy będzie więcej, czy mniej. No mniej chyba nie powinno być, ale niezbadane są wyroki boskie. Jesteście ciekawi? Ruszamy. Czuję to. Oj, już zaczyna się ten dźwięk, że się powoli będziemy nie słyszeli, zważywszy na głośność! No odrzutowiec startuje. Jak tu jest głośno! Patrzcie sami! Ja się sunę. No zobaczymy, jak tam wyszedł. Wyszedł na banana. Setka sprawdzona. W zasadzie samochód na setce sprawdzony. O, tak powinienem powiedzieć. Moi drodzy, jedziemy, żeby przedstawić wyniki i pojedziemy do miejsca, w którym rozpoczynaliśmy ten film. I tam też mówiłem Wam o rankomacie. Sprawdzam z Rankomat. Zobaczcie dokładnie, wszystkie linki macie w opisie, jakie będzie ubezpieczenie, chociażby na samochód, polisa turystyczna. Wszystko będziecie mieli wypisane. Sprawdźcie z rankomatem, jak to będzie, a na pewno się nie zawiedziecie. Jedziemy na podsumowanie. No dobrze, moi drodzy, tu gdzie zaczynaliśmy, no to tutaj wróciliśmy. Ile w takim razie zyskaliśmy na tym, że zalaliśmy setkę do tego motoru? Od początku. Na samym starcie wlaliśmy paliwo 95-oktanowe i wyszło za pierwszym razem 428,3, za drugim razem 430,7, czyli... No właśnie. No i teraz patrzymy na setkę. Jest więcej? No jest więcej, ale o ile? No to patrzcie teraz tutaj ze mną. Pierwszy pomiar 440,2, drugi pomiar kapkę lepszy 440,8, czyli uzyskaliśmy dokładnie 10 koni mechanicznych. Oczywiście pamiętajmy o tym, że jest to droższe paliwo. No nawet można byłoby określić, że jest dużo droższe, ale też coś dostajemy w zamian. I nie tylko same osiągi, ale także jest to lepsza mieszanka, lepiej silnik pracuje, też gdzieś go tam bardziej to gładzi, że użyjemy takiego niemotoryzacyjnego słownictwa, ale jednak ja jako użytkownik tego samochodu myślę, że przesiądę się na tą setkę już na stałe. Dodatkowo, moi drodzy, pamiętajcie, że wy też możecie się przesiąść do bardzo dobrej rzeczy, dobrego serwisu, jakim jest Rankomat. Wyceńcie, zróbcie swoje polisy, wszystko w jednym miejscu. Sprawdźcie z Rankomatem, jak możecie zaoszczędzić czas i pieniądze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i tak to wyszło. Tak to wyszło. Fajny test. Jeżeli lubicie takie filmy, to dajcie znać i napiszcie, co innego można byłoby sprawdzić, jeżeli chodzi o motoryzację. I oczywiście pamiętajcie, że do miliona już bardzo niedaleko. Tutaj subskrypcja na górze, a później pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!